Odpowiedzialność za walkę z dezinformacją powinna być rozkładana na wiele podmiotów, natomiast są podmioty, które powinny być bardziej odpowiedzialne niż mniej. Oczywiście taką podstawową elementem są po prostu rodzice i edukatorzy czy nauczyciele w szkołach, bo to oni mają najwięcej do czynienia z dzieciakami, ale nie możemy zapominać o odpowiedzialności państwa, regulacji i odpowiedzialności wielkich firm technologicznych, które tworzą algorytmy, które podsuwają nam te treści, a z tym niestety sami nie do końca możemy coś zrobić, tak? Tutaj nie wiemy, jak działają tak naprawdę te algorytmy, więc ważna jest tutaj na przykład transparentność.
Okazuje się i coraz więcej badań pokazuje, że to, jak my jako rodzice korzystamy ze smartfonów, z technologii, ma wpływ na to, jaką relację od samego początku budujemy z dzieckiem, a ta relacja z kolei jest kluczowa dla prawidłowego rozwoju dziecka, ale też jako rodzice modelujemy zachowania dziecka. Jeżeli intensywnie korzystamy z technologii, nie dbamy o tę higienę, to dziecko się tego uczy, a przeciwnie, jeżeli modelujemy pozytywne zachowania, to też jest to nauką i wychowaniem dla dziecka. Musimy jako rodzice uznać tę swoją rolę, zobaczyć, jaka jest ważna, ale też mieć świadomość tego, jak poważnym wyzwaniem w dzisiejszych czasach są smartfony, media społecznościowe, jakim poważnym zagrożeniem są dla dzieci. Z taką świadomością dużo łatwiej o podejmowanie rozwiązań, czyli ustalanie zasad higieny cyfrowej, rozmowa na ten temat, korzystanie z programów kontroli rodzicielskiej, wszystko adekwatnie do wieku i potrzeb dziecka.